Cześć, z tej strony Alicja, witam Was na grupie inspiracyjnej Przez Okienko. Daram, daram. Mamy dzisiaj środę, ja jestem poza domem, ale dla Was specjalnie na tą okazję, żeby środa była środą, trafia filmik. Wymyśliłam, słuchajcie, to ten pomysł już był, to nie jest żadna nowość, ale postanowiłam, że ją sobie odświeżymy, przypomnimy i mam nadzieję, że będziemy się również dobrze bawić. Najpierw omówię, po co są te pudełeczka. Wymyśliłam zabawę w kolory. Wymyśliłam zabawę. Wymyśliłam na dzisiaj, że pobawimy się w kolory. I tak, jedną z rzeczy, którą będziemy losować, po to właśnie są pudełeczka, to jest format kartki. Mamy D L-kę, kwadrat, prostokąt i inny kształt. Tutaj nie może być ani koło, znaczy nie może być ani kwadrat, ani prostokąt, ani D L-ka. Tutaj trzeba będzie pokombinować z jakimś innym, innym kształtem. I te karteczki wycinam i lądują w pudełeczku. Wszystkie do jednego i pudełeczko na boczek. Tutaj będziemy losować kształt. Może ja najpierw e, omówię, a wycinanie Wam przyspieszę. E, kolor. Kolor taki e, główny, który musi stanowić ponad pięćdziesiąt procent pracy, musi być widoczny, dominujący, ale może, mogą mu również towarzyszyć inne kolory. Nie są to kartki typu monokolor, czyli różowy, zielony, niebieski i czarno-biały. W czarno-białym trzeba uważać na inne kolory, żeby było ich jak najmniej. Jeżeli chodzi o stemple, stempel kwiaty nowe, stempel polecony, stempel wróżka i stempel motylki. I to jest rzecz, którą muszę użyć. Może być to na tle, może być to głównym elementem, w zależności jak się kompozycja ułoży. I tutaj mamy właśnie ten stempel kwiaty nowe, stempel polecony, stempel wróżki i stempel motylki. Stemple w sumie powinno być stem... stemple. Dobra, niech będzie stempel. Ok. Kolejne to są maski. Maska tryby, duża. To jest ta maska. Maska A T C kratka. Ja nie wiem dokładnie, jak ona się nazywa na sklepie, bo tych kratek, krateczek i różnych takich jest dość dużo, ale chodzi o tą kratkę. Maska A T C sweterek oraz maska damask.
Ok, to tu mamy omówione kolejną rzecz. I dodatki. Dodatek czarna serwetka. Chodzi mi o serwetkę taką z wykrojnika. Ja tu mam trzy, bodajże cztery rozmiary, ale ta jedna widzę, że takie małe kółeczko było jeszcze. Czarna serwetka, taka papierowa z wykrojnika jako dodatek. Tekturka. Ja sobie tutaj już wybrałam i przygotowałam tekturkę taką, takiego kwiatuszka. Wzięłam dwie, ale obowiązkowo jest jedna. Pasta, czyli po prostu mm, pasta i mikrokulki. Mikrokulki występują u mnie w różnych kolorach, więc na pewno jakiś dobiorę. A teraz przyspieszamy, rozcinamy karteczkę na odpowiedniej wielkości paseczki, zaginamy i ładujemy do pojemniczków. A za chwilę będzie wielkie losowanie. Gotowi do zabawy? Przykleję do mojej podkładki taśmę dwustronną i wszystkie te karteczki do pierwszej kartki będziemy tutaj zbierać. Losujemy. Pierwsza karteczka. Nie, może tak najpierw zamieszamy, nie? Możemy też zamieszać kolejność. Nie ma problemu. Ok. Pojemniczki widzicie cały czas. Losujemy z pierwszej jedną karteczkę i pojemnik odkładam na bok. To jest pierwsza karteczka. Z drugiego pojemnika wyciągnęłam drugą karteczkę. Trzeci. Kolejna karteczka. No, tak. Może być ten, nie ma problemu. I ostatni pojemnik. Ostatnia karteczka. Ok. No i zobaczmy, co tu się kryje. Dodatek czarna serwetka. Maska A T C kratka. To sobie przekleimy. Stempel polecony. Kartka ma być w formacie kwadratowym oraz czarno-biała. Ok. Wszystko jest, wszystko jest widoczne, wszystko jest jasne, jak to powinno wyglądać. Ok. Więc tak, po kolei. Czarna serwetka to jest pierwszy element. Maska A T C kratka, drugi element. Stempel z napisem polecony oraz mamy użyć kwadrat i czarno-biały.
Szykuję sobie kartkę formatu A cztery białą oraz czarną i zaczynam to wszystko sklejać. Znalazłam też napis na osiemnaste urodziny, wykrojnik, taką skrzynkę pocztową. Pomyślałam, że do tego poleconego będzie fajnie wyglądała. Docinam bazę, docinam panel, tutaj troszeczkę nadrywam, tak jakoś bardziej mi podpasowało. Wycięłam już elementy z wykrojnika i przybijam stempel. Słuchajcie, znalazłam taki stempel, który kiedyś Ania mi zrobiła na zamówienie, zaproszenie. On jest dość duży, ale całkiem fajnie wygląda. I ten stempel po odbiciu zasłaniam taśmą washi. Odbijam polecony, tuszuję krateczką. Taki mój standardowy sposób robienia tła. Po odklejeniu taśmy washi ładnie widać ten tekst zaproszenie. Przyklejam ten panel do bazy bez dodatkowego dystansu. Ten wydrukowany napis trochę podtuszowałam, żeby lepiej pasował. Finalnie jeszcze podkleiłam go czarnym papierem. Sklejam skrzynkę pocztową do kupy, dodaję napis, dopisuję ręcznie na, ponieważ tam było zaproszenie i osiemnaste urodziny, brakowało mi tylko słowa na. Z białego papieru wycięłam jeszcze takie malutkie koperty i tak prezentuje się cała praca. Dobra. I sprawdźmy, czy dodatek jako czarna serwetka jest? No jest. Udało się ją tutaj dosztukować, zmieściła się. Maska A T C kratka jest na całym tle. Stempel polecony, również widoczny. Kartka w formacie kwadratowym i że jest czarno-biała. Poza tym jedynie kremowym napisem. On ewentualnie by, byłby do zmiany, jeżeli ta kartka miałaby gdzieś dalej trafić. I mamy pierwszą zaliczoną. Kartki likwiduję. Dodatki tutaj sobie posprzątam na boczek, no bo już te nie będą nam potrzebne. I lecimy z następnym losowaniem. Pudełko numer jeden. Może będziemy od razu otwierać, żeby nie było. Stempel wróżka. Do stempla wróżki wypadła. Ok. Maska Damask.
Następnie kolor zielony. W innym kształcie niż standardowy. Oraz dodatek pasta. Ok. Nie jest to powiedziane, że cała kartka musi być zielona, natomiast zielony, zielone muszą być dodatki i musi to być dość widoczne.
No to zaczynamy kolejną pracę. Biorę arkusz A cztery kraftowy oraz biały. Kraftowy biguję na pół, a następnie za pomocą wykrojnika wycinam kartkę i w tym wykrojniku takim ciut mniejszym wycinam w białym papierze panel. Wykrojniki zabezpieczyłam jeszcze taśmą, żeby się nie ruszyły i tutaj z takiej resztki arkusza wróżkowego, zielonego, wycinam elementy, które mi zostały. Została akurat duża wróżka, króliczek, paprotka, motylki i wszystko sobie na spokojnie szykuję.
Jedziemy z tym koksem dalej. Ja sobie pozwoliłam wyciąć te wszystkie tutaj elementy i już mamy gotową karteczkę.
A właściwie prawie gotową, bo teraz zaczyna się najlepsze szykowanie. Używam jeszcze koła z maski koła, stempla spełnienia marzeń, stempel zasłaniam później taśmą washi. Zobaczcie, tutaj od wróżki to użyłam tylko skrzydełek jako takich dodatków dekoracyjnych. I jak już mam wszystko pozasłaniane, przygotowane, dodaję koloru, oczywiście zielonego. Tło robię z trzech różnych odcieni zieleni. W międzyczasie z papieru kraftowego wycinam wykrojnikiem listki, które później posłużą mi do ozdobienia koła. Nakładam pastę przez maskę. Damask wychodzi niesamowicie. Naprawdę um, żadne zdjęcia ani żaden film nie oddadzą efektu tego, jaki tworzy ta właśnie maska w połączeniu z pastą. Jest niesamowita. Odklejam wszystkie zabezpieczenia. I jeszcze pochlapię mgiełką, użyję takiej turkusowej mgiełki oraz zielonej i takiej błyszczącej, ale nie psikam, tylko po prostu chlapię za pomocą rurki. Podsuszę to wszystko i przyklejam na bazę. Żeby przykleić wróżkę, Postanowiłam, że dam jej troszeczkę dystansu, więc wróżka będzie na kosteczkach trzy D. Następnie układam właśnie kraftowe listeczki, te, które widzicie też na ekranie. Dodaję króliczka, paprotkę, wszystko to, co sobie wcześniej przygotowałam. Przepraszam za skaczący obraz. Prawdopodobnie telefon sam próbuje złapać poziom. Mimo stabilnego zabezpieczenia na statywie ekran cały czas skacze. Postaram się na przyszłość popracować nad tym. Tutaj jeszcze ostatni detal, motylek.
I mamy prostą karteczkę. Sprawdźmy, czy wszystkie elementy, te, które były zaplanowane, zostały użyte. Stempel wróżka jest jako fragmenty skrzydełek. Maska damask jest widoczny. Kolor zielony, ewidentnie kartka w kolorze zielonym, inny kształt też jest widać i dołożyłam również pastę. Losujemy kolejną kartkę. To, że tak patrzę, że mogłaby być fajnie tutaj ważka gdzieś, ale z drugiej strony nie chcę też za dużo dodatków, żeby ona pozostała tak właśnie trochę bardziej lekka. Dobra, wróżkowe dodatki na boczek może się jeszcze przydadzą. To co, proszę Państwa, fanfary, werble, o, tak to powinno brzmieć, werble i losujemy kolejną karteczkę. I od razu otwieramy dodatek mikrokulki, kartka w prostokącie, z kolorem niebieskim, maska tryby duża, o kurczę, tryby z niebiesk- w niebieskościach, yy, to nie, to miałam wziąć, przepraszam. I stempel motylki. Hmm, no, ciekawe zadanie. Połączenie koloru niebieskiego, motylków, trybów, mikrokulek i kartka w prostokącie.
Zapowiada się bardzo ciekawie, więc zaczynamy. Z tutaj tej resztki, która była po odcinaniu wykrojnikiem panelu, docinam bazę. Następnie docinam niebieski papier z Paper Heaven, tuszuję na niebiesko trybiki, brzegi papieru postarzam, atakuję radełkiem i jeszcze troszeczkę resztką niebieskiego tuszu.
Wycinam taki wianek, który posłuży mi za dekor, w który następnie wstemplowuję, wstemplowuję, wstempluję napis. Jeszcze troszeczkę niebieskim tuszem po wierzchu. Z resztek papieru robię panele, takie dodatkowe tło na podwyższeniu, na dystansie, na birmacie. Nie obcinam ich równo, a raczej obrywam. Stworzy mi to też taki dość fajny efekt. Brzegi papieru również strzępię za pomocą nożyczek, a sam wianek już na płasko ląduje na kartce. Z wyciętych elementów z kolekcji układam kompozycję. Wybieram tutaj kwiatki, listki, takie, które moim zdaniem będą wyglądały no dobrze. No i zobaczcie, znowu ekran robi imprezę. Mimo że w ogóle nie ruszam kamerą, on cały czas poprawia, przestawia ekran. O ile w normalnym trybie nie jest to tak bardzo widoczne i nie przeszkadza, tak tutaj no irytuje i to bardzo. Do tych pięknych kwiatków pasują mi jeszcze niezapominajki, które są również w kolekcji i nimi wykańczam kompozycję. Dodają takiego fajnego efektu, takiego fajnego wykończenia. No i czas na mikrokulki. Mikrokulki przyklejam klejem introligatorskim, kartkę wkładam do pudełka, a następnie posypuję mikrokulkami. To pozwoli mi łatwiej zebrać mikrokulki. Podoba mi się efekt tego dodatku na pracy. Chyba będę go częściej stosować.
Mamy dodatek mikrokulki. One są, zresztą są, e, tak jak widać, wszędzie. Prostokąt, jest kartka w prostokącie, jest kolor niebieski, ewidentnie jest to kartka w kolorze niebieskim, z dodatkiem zieleni i białego. Maska tryby jest użyta, widać ją i z tyłu, i trochę z przodu, ale jeszcze miał być stempel motylek.
Tak więc czas najwyższy naprawić błąd i dorobić motylki. Motylki stempluję, mm, przykładając do nich papier, tak trochę odwrotnie niż zawsze. Następnie tuszuję je, żeby nie były białe, tylko właśnie żeby miały trochę bardziej taki niebieski kolorek i wycinam. Po wycięciu szukam dla nich odpowiedniego miejsca, układam je na gotowej już kartce, żeby ładnie pasowały. Przyklejam je na kosteczkę trzy D.
Ja tu jeszcze troszeczkę domaluję białym żelopisem
Miejsca, gdzie chcę, żeby te żyłki na skrzydełkach ładnie się prezentowały, to troszeczkę tutaj tego białego żelopisu zostawiam. I teraz mamy skończoną kolejną pracę. Także bierzemy się za tą ostatnią. I ostatnie, już, że tak powiem, losowanie będzie takie czysto teoretyczne. Stempel kwiatynowe, czyli to jest ten duży stempel. Maska A T C sweterek. Ja dziś miałam tu uszykowaną tą maskę. O, to jest ta maska. Praca w kolorze różowym, czyli może być ten taki troszkę łososiowy kolorek, nie ma problemu. I drugi tutaj też różowy. Dodatkowo będzie użyta tekturka. Ja mam przygotowane dwie, ale de facto w planie może być tylko jedna. Wystarczy. I kartka D L K. Także zabieramy się do pracy.
Na białej bazie docinam jeszcze biały panel. Na tym białym panelu wycinam dwie dziury. To są dziury, na których mieści się napis kobieta jest tylko, królowa jest tylko jedna, przepraszam. I tutaj przez ten, przez ten, tą dziurę, te dwie dziury będzie przechodziła wstążka. Dodaję maskę sweterek, a następnie odbicia stempla tych kwiatuszków. Wszystko, do wszystkiego używam tych dwóch kolorów tuszy, które widzieliście wcześniej. Stemple będę kolorowała. Do kolorowania stempli użyję tuszu, tego, którego używałam również do odbitek, jak też troszeczkę białego i troszeczkę takiej zieleni. Brzegi kartki oraz tutaj fragmenty wewnątrz tuszuję, żeby troszeczkę odróżniało się to od jasnej bazy. Tutaj widzicie proces mieszania, dodawania wody i malujemy. Bardzo lubię kolorować stemple i naprawdę, uwierzcie, to nie jest wcale takie trudne, jakby się wydawało. Ja to traktuję bardziej jak zabawę. Moje stemple, jakbyście się przyjrzeli, na żywo, z bliska nie są dokładnie pomalowane, ale tu nie o to chodzi. Tu chodzi o dobrą zabawę, o naprawdę fajne wykorzystanie produktów, które mamy pod ręką. Tutaj trochę kombinuję z ułożeniem tekturek i
Zastanawiam się, jak to zrobić, żeby wyglądało to dobrze. Przekładam wstążkę, następnie wstążkę wiążę i już chyba na sam koniec zobaczycie gotową karteczkę. I tada! Jestem ciekawa, jak ta wersja Wam się spodoba.
Tak prezentuje się skończona praca. Te kwiatki są na żywo troszeczkę bardziej różowe. Mam nadzieję, że one wyschną i będą w kolorze idealnym. I teraz sprawdźmy, czy wszystko mamy. Stempel kwiaty jest, maska sweterek jest, kolor różowy jest, dodatek tekturka dokładnie ta jest i format D L również. To jest ostatnia, to jest poprzednia i tutaj ta nasza czarno-biała. Skróciłam Wam czas oglądania o jakieś półtorej godzinki, bo tworzenie w sumie wyszło dwie i pół godziny, więc tu macie taką yy, szybszą wersję. Mam nadzieję, że taka forma również Wam się spodoba. No nie miałam tego jak inaczej robić, a nie chciałam też, żeby tego live'a w ogóle nie było. Także tym razem był filmik. Dziękuję Wam za dzisiaj. Zapraszam do sklepu po maski, stemple, tekturki. Oczywiście do okienka znajdziecie również papiery, klej, birmatę, mikrokulki, wstążki, grafiki, wydrukowane papiery. Także jest w czym wybierać. Zapraszam serdecznie jeszcze raz do sklepu. Życzę Wam miłego dnia. Pa, pa!